Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa 2015. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział 19. Supermocarstwo w proroctwach. Trzecią mocą w triumwiracie czasów końca obok bestii z morza i smoka jest bestia z ziemi, która zostanie fałszywym prorokiem. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 16, wers 13. Pojawia się na dziejowej scenie około 1798 roku, kiedy bestia z morza otrzymała śmiertelną ranę. Jakie mocarstwo kryje się za tym symbolem? Bestia z ziemi. Imperia symbolizowane w proroctwach Daniela przez bestie miały wspólne cechy. Babilonię, Medopersję, Grecję i Rzym charakteryzował związek religii z państwem i prześladowania ludu Bożego. Wojska babilońskie uprowadziły Judejczyków do niewoli. Król perski wydał wyrok śmierci na Izraelitów. Grecy uciskali lud Boży w II wieku przed naszą erą w czasach Antiocha Epifanesa. Imperium Rzymskie zniszczyło Jerozolimę i prześladowało chrześcijan aż do początku IV wieku. Czy bestia z ziemi uczyni to samo? Kolejną cechą starożytnych imperiów wymienionych przez proroka Daniela był podbój w kierunku zachodnim. Babilończycy podbili położoną na zachód Palestynę. Persja zagarnęła leżący na zachód teren dzisiejszej Turcji. Kultura grecka poddała swemu wpływowi dużą część Europy Wschodniej, a rzymską Europę Zachodnią aż po Atlantyk. Sugeruje to, że bestii z ziemi należy szukać za Atlantykiem. Zapoznajmy się z jej cechami. Potem ujrzałem inną bestię, wychodzącą z ziemi. Miała dwa rogi podobne do rogów baranka, a mówiła jak smok. I całą władzę pierwszej bestii przed nią wykonuje i sprawia, że ziemia i jej mieszkańcy oddają pokłon pierwszej bestii, której rana śmiertelna została uleczona. I czyni wielkie znaki, tak iż nawet każe ogniowi zstępować z nieba na ziemię na oczach ludzi. I zwodzi mieszkańców ziemi znakami, które jej dano czynić przed bestią, mówiąc mieszkańcom ziemi, by wykonali obraz bestii, która otrzymała cios mieczem, a ożyła.
I dano jej, by duchem obdarzyła obraz bestii, tak iż nawet przemówił obraz bestii, i by sprawił, że wszyscy zostaną zabici, którzy nie oddadzą pokłonu obrazowi bestii. I sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy, otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło, i że nikt nie może kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia, imienia bestii lub liczby jej imienia. Księga Apokalipsy, rozdział 13. Bestia z ziemi nie ma poprzednika w starożytności, co odróżnia ją od bestii z morza, której korzenie są w pogańskich imperiach. W księdze Daniela wszystkie mocarstwa antagonistyczne wobec ludu Bożego wyszły z morza. Morze kojarzyło się negatywnie jako miejsce, którego należy się obawiać i unikać. Jako woda symbolizuje ono w apokaliptycznych proroctwach gęsto zaludnione tereny w przeciwieństwie do ziemi. Ambiwalentną naturę bestii z ziemi widać w jej nazwie i charakterze. Bestia przypomina chrześcijańskiego baranka, ale przemówi jak smok. Jej nazwa nawiązuje zarówno do bestii, jak i do ziemi. Bestie symbolizują moce przeciwne Bogu i Jego ludowi, podczas gdy ziemia przyszła z pomocą niewieście, a więc ludowi Bożemu. Porównaj Księgę Apokalipsy, rozdział 12. Ziemia kojarzy się w Biblii także z ziemią obiecaną, którą zamieszkiwał lud Boży. Porównaj Księgę Ezechiela, rozdział 20 oraz Księga Jeremiasza, rozdział 3. Przyjrzyjmy się cechom bestii z ziemi, co pomoże ją zidentyfikować. Posiada chrześcijański charakter, na co wskazuje przyrównanie jej do baranka. Porównaj Księgę Apokalipsy, rozdział 13. Reprezentuje demokratyczne mocarstwo, o czym świadczy brak diademów na jej dwóch rogach, w przeciwieństwie do monarchii symbolizowanych przez rogi z diademami. Wychodzi z ziemi, która przyszła z pomocą niewieście pod koniec 1260 lat, co oznaczało państwo, które stało się schronieniem dla ludzi prześladowanych. Porównaj Księgę Apokalipsy, rozdział 12. Wyłoniło się w okresie, kiedy papiestwo otrzymało śmiertelną ranę, czyli pod koniec XVIII wieku. Porównaj Księgę Apokalipsy, rozdział 13. Doszło do potęgi stopniowo, a nie w wyniku podboju, jak mocarstwa wymienione w Księdze Daniela. Posiada naturę religijną, która przejawia się nadprzyrodzonymi zjawiskami oraz nazwą fałszywy prorok. Przemówi jak smok, przymuszając ludzi do oddania pokłonu bestii z morza i przyjęcia jej piętna, a także do utworzenia obrazu bestii, co świadczy o jej dużej sile militarnej, politycznej i ekonomicznej.
Tylko jedna potęga posiada wszystkie znamiona bestii z ziemi – Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. Niepodległość uzyskały pod koniec XVIII wieku, a więc pod koniec proroczego okresu 1260 lat. Wyróżniały się demokratycznym rządem na tle ówczesnych monarchii. Amerykańska ziemia przyszła z pomocą niewieście. Tysiące protestantów i innych ludzi prześladowanych w swoich ojczyznach znalazło azyl w Ameryce. Niektórzy, zwłaszcza anabaptyści, położyli fundament pod rozdział Kościoła od państwa. Zasadę tę wprowadzono do konstytucji USA, do czego przyczyniły się wpływy rewolucji francuskiej. W rezultacie Ameryka obdarzyła azylem, wolnością i możliwościami sukcesu miliony ludzi. Bestia z ziemi ma dwa rogi, podobne do rogów baranka. W Apokalipsie słowo baranek występuje 29 razy, z czego 28 razy wobec Chrystusa, co podkreśla chrześcijańskie korzenie Stanów Zjednoczonych. Nie ma drugiego narodu, który by tak szczodrze wspierał misjonarzy, organizacje charytatywne i wysiłki przynoszące pomoc potrzebującym niż Amerykanie. Niestety, bestia podobna do baranka przemówi jak smok. Jej liderzy wykorzystają potęgę polityczną, ekonomiczną i militarną USA, aby sprawić, że ziemia i jej mieszkańcy oddają pokłon pierwszej bestii, której śmiertelna rana została uleczona. Narzucą nowy porządek świata i nakazy bestii z morza, prześladując tych, którzy ich nie przyjmą, stąd jego nazwa Obraz bestii i Wielki Babilon. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 16. Księga Daniela podaje, że owa globalna koalicja czasów końca jako król północy wtargnie do prześlicznej ziemi. Księga Daniela, rozdział 11. Liderzy amerykańskiej ziemi porzucą zasadę rozdziału Kościoła od państwa, sprzymierzając się z bestią z morza. Przywódcy religijni przekonają ludzi o błogosławieństwie Bożym przy pomocy znaków, objawień i cudów, których podłoże będzie demoniczne. W ten sposób bestia początkowo przypominająca baranka stanie się fałszywym prorokiem. Szeryf świata. Bestia z ziemi reprezentuje kolejne imperium. Czemu więc Księga Daniela wymienia tylko cztery? Babilonię, Medopersję, Grecję i Rzym? Musimy pamiętać, że USA są wliczone w państwa wyrosłe na gruzach Imperium Rzymskiego za sprawą kolonizacji europejskiej, która podbiła również Amerykę. Paul Johnson wspomniał o tym w piśmie Spectator. Europa jest koncepcją kulturową, która powstała w rezultacie połączenia dwóch najsilniejszych w dziejach ludzkości prądów: kulturowej spuścizny starożytnego świata i moralnego dziedzictwa średniowiecznego chrześcijaństwa. Ekspansja europejskich kolonistów na inne kontynenty świata była ekspansją kulturową, której nic nie wymaże. Kończy Johnson. Reformacja uczyniła wiele dobrego, ale niestety nie zniosła związku Kościoła z państwem w Europie, który był zarzewiem nietolerancji i prześladowań.
Anabaptyści należeli do nielicznych, którzy już w XVI i w XVII wieku przestrzegali przed unią Kościoła i państwa. Narazili się tym na prześladowania zarówno ze strony katolików, jak i protestantów. Kres związkowi władzy świeckiej z kościelną w Ameryce Północnej położyła konstytucja wprowadzona pod koniec XVIII wieku pod wpływem oświeceniowych idei. Przed wprowadzeniem konstytucji mniejszości religijne były prześladowane także w Ameryce, np. kwakrowie czy baptyści. Wielu przywódców religijnych i politycznych w USA woła o powrót tej chrześcijańskiej, ale nietolerancyjnej Ameryki sprzed konstytucji, pragnąc znieść rozdział Kościoła i państwa. Mają dobre intencje, chcieliby propagować moralność. Niestety, kiedy upadnie mur rozdzielający religię i państwo, USA przemówią głosem smoka. Baranek przeistoczy się w bestię, a chrześcijańska ziemia w fałszywego proroka i totalitarne państwo. Do niedawna taki scenariusz wydawał się niemożliwy, ale wiele zmieniło się po ataku terrorystycznym 11 września 2001 roku. W rezultacie obywatele amerykańscy zgodzili się rozstać z niektórymi wolnościami dla ochrony przed terrorystami, zaś władza stała się bardziej totalitarna. W krótkim opisie bestii z ziemi aż pięciokrotnie pojawia się grecki czasownik sprawiać. Podkreśla ono rolę USA jako policjanta świata. Jak państwo, które powstało dopiero w XVIII wieku, znalazło się na szczycie międzynarodowego porządku? Co ciekawe, papiestwo w tym okresie również niewiele znaczyło po śmiertelnej ranie, jakiej doznało w 1798 roku za sprawą Francji. W 1929 roku papiestwo otrzymało z powrotem status państwa dzięki konkordatowi podpisanemu z faszystowskim przywódcą Benito Mussolinim. Nagłówek jednej z gazet głosił wówczas: Mussolini i Gasparri podpisują historyczny pakt. Doznana wiele lat temu rana zostaje zagojona. W tym samym czasie amerykański prezydent Franklin Roosevelt przeforsował New Deal, centralizując finanse i ekonomię amerykańską. W rezultacie Stany Zjednoczone stały się superpotęgą militarną i policjantem świata, co ujawniło się wyraźnie pod koniec II wojny światowej. Magazyn The Economist zauważył: Po 1945 roku zimna wojna pozostawiła Amerykę w pozycji unikalnej w jej historii. Stała się stróżem, liderem i wodzirejem. Przez te lata reszta wolnego świata tak się przyzwyczaiła i zaufała amerykańskiemu szeryfowi, że przyjęła tę anomalię jako trwałą prawdę. Obecnie Ameryka jest tak powiązana tysiącami więzi handlowych, komunikacyjnych, inwestycyjnych, językowych i kulturowych, że nie może istnieć w izolacji od świata. Pozostaje w tej roli, gdyż stanowi ogromny, prosperujący i uzbrojony po zęby kraj, ku któremu oczy świata zwracają się za każdym razem, gdy międzynarodowy porządek ulega zakłóceniu. Koniec cytatu.
Od połowy XX wieku nie ma lepszej alternatywy od Pax Americana, pokoju wynikającego z amerykańskiej supremacji militarnej i ekonomicznej. Wojska amerykańskie interweniowały skutecznie, gdy komuniści ruszyli na południową Koreę, Saddam Hussein zajął kuwejckie pola naftowe, głód doskwierał milionom Somalijczyków, chaos ogarnął Haiti, zbrodnie wyniszczyły Bałkany, talibowie terroryzowali Afganistan, a Osama Bin Laden wykorzystywał Pakistan. W wielu częściach świata nie byłoby pokoju bez amerykańskiej pomocy i siły zbrojnej. W obliczu wojny w Iraku oraz na terenie byłej Jugosławii papiestwo odstąpiło od pacyfistycznych poglądów Benedykta XV, Jana XXIII i Pawła VI, którzy uważali, że nic nie usprawiedliwia wojny. Jan Paweł II wrócił do idei sprawiedliwej wojny jako środka ostatecznego. Posłużyła ona, aby usprawiedliwić krucjaty przeciwko muzułmanom i chrześcijanom, którzy nie akceptowali autorytetu biskupa Rzymu. W związku z tym USA mogą liczyć na wsparcie papiestwa dla zbrojnej interwencji. Stany Zjednoczone są od lat błogosławieństwem dla milionów imigrantów. Amerykanie są tolerancyjnym, szczodrym i gościnnym narodem. Ich kraj długo był przykładem konstytucyjnej demokracji. Czy to możliwe, że zmieni się w bestię zapowiedzianą w Księdze Apokalipsy? Historia dostarcza podobnych precedensów. Większość skazała na krzyż niewinnego Jezusa, a uwolniła Barabasza. Hitlera także wybrała większość. Watykan podpisał konkordat z Hitlerem, dając nazistowskiemu rządowi pozory legalności. Pius XI nazwał faszystowskiego przywódcę Mussoliniego człowiekiem przysłanym przez opatrzność. Apokalipsa zapowiada podobną sytuację w czasach końca. Pod wodzą bestii z ziemi powstanie totalitarny system religijno-polityczny. Przypominał będzie średniowieczną bestię z morza, która korzystając ze świeckiego ramienia prześladowała wyznawców Boga. Za jego sprawą w dniach końca nastaną represje i prześladowania mniejszości.